Wdzięczność to jedna z najbardziej uzdrawiających emocji, jakie człowiek może w ogóle poczuć. I co ciekawe, można ją ćwiczyć, tak jak mięśnie, bo wdzięczność to nie tylko dziękuję. To jest coś znacznie, znacznie głębszego. Wdzięczność pojawia się, kiedy naprawdę dostrzegasz, że coś dobrego jest w twoim życiu, a nie musiało tam być. Ale jest. I to cię porusza, zatrzymuje, otwiera serce. Może to być coś wielkiego, jak pomoc w trudnej chwili, ale też coś totalnie codziennego, na przykład gorąca herbata w zimny wieczór, czyjeś spojrzenie, uśmiech dziecka, cisza po trudnym dniu. Właśnie to jest niezwykłe w tej emocji, że ona nie wymaga spektakularnych powodów. Potrzebuje tylko uwagi, świadomości, umiejętności dostrzeżenia dobra tam, gdzie łatwo je przeoczyć. Na przykład miałeś ciężki dzień, wszystko cię irytuje, ale nagle zdarza się coś takiego, że nie wiem, ktoś bezinteresownie robi dla ciebie drobną, dobrą rzecz i w środku pojawia się ciepło, coś mięknie, czujesz, że nie jesteś sam. To jest właśnie wdzięczność. I wiesz co? Wdzięczność to nie tylko przyjemne uczucie. Badania pokazują, że regularne jej doświadczanie poprawia sen, wzmacnia odporność i pomaga wychodzić z depresji. Naprawdę. Ona po prostu serio zmienia chemię w mózgu, bo wdzięczność nie mówi wszystko jest idealnie. Ona mówi w tym wszystkim, co mam, jest coś dobrego. I to mi na dzisiaj wystarczy.